Ja myślałem, że księdza nie nie przyjeżdża tam.
Święty nade wszystko, drzewo najszlachetniejsze, żadnym wszechświeta nie jest.
To pytałem. Ja No.
Jedno dar, który sam Bóg jest. Słodkie drzewo, słodkie głośkie, rozpoczyło, odnosiło.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się dziś przed ołtarzem Jezusa Chrystusa, aby prosić Boga Ojca Wszechmogącego o opiekę, o błogosławieństwo, byśmy zawsze dobrze i rozsądnie, a zarazem bezpiecznie mogli posługiwać się naszymi pojazdami na różnych drogach dla dobra naszego i drugiego człowieka. W ten sposób, moi drodzy, rozpoczynacie ten sezon letni, powiedzmy, do korzystania z waszych pojazdów, z motocykli. A więc chcecie razem z obecnością i błogosławieństwem Bożym rozpocząć ten właśnie sezon ten, w tym roku. Niech Jezus Chrystus będzie zawsze obecny wśród was i przy was. Niech da wam pewną i bezpieczną dłoń do prowadzenia waszych pojazdów. Dzisiejszą mszę świętą właśnie w tej intencji sprawuję, ale także prosząc o łaskę nieba dla tych, którzy też byli uczestnikami naszych dróg, motocykli, a odeszli przed nami z różnych powodów. Za świętej pamięci Karola Krużyńskiego, mojego krewniaka, moi drodzy, w tym roku to już czwarta rocznica jego śmierci, Michała Szychowskiego, Beatę Kisiel oraz Piotra Leszczyńskiego.
Abyśmy mogli godnie dziś uczestniczyć w tej Przenajświętszej Eucharystii. Moi drodzy, jest taki czas Wielkiego Postu. Wielkimi krokami zbliżamy się do świąt Wielkanocy. A więc sposobność też i teraz będzie do skorzystania ze spowiedzi ogólnej sakramentalnej. Podkreślam to słowo. Spowiedź ogólna sakramentalna ma tę samą moc sakramentu jak spowiedź przy konfesjonałach dla osób dorosłych, pełnoletnich, powyżej osiemnastego roku życia. Dla